Nami mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Co to będzie za turniej? Która z tych drużyn dziś będzie mogła świętować? Witamy z Hamburga. Gościmy na Volksparkstadion. Mam nadzieję, że czeka nas spora dawka piłkarskich wrażeń, a oba zespoły zagrają na dobrym poziomie. Zapraszamy na mecz. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro dwadzieścia cztery i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki. Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem. Reprezentacja Polski gra przeciwko reprezentacji Gruzji.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skuteczność, a tej nie sposób odmówić temu zawodnikowi. Wystarczy mu pół okazji do strzelenia gola.
Kvaratskhelia. Tak się powinno stopować ataki rywala. Kiwior. Piotr Zieliński. Adam Buksa ciągle przy piłce. Czy go zatrzymają? Mikautadze. Złamał w tej sytuacji przepisy. Nie ma co drążyć. To nie było dobre zagranie.
Mikautadze. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Szymański. Polska konstruuje teraz akcję. Szansa Lewandowskiego. Brawo! Mamardaszwili! Jeśli obronił nawet to, to już chyba nic go nie zaskoczy. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Za moment rzut rożny. Kvaratskhelia przy piłce. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Adam Buksa. Szansa! Czy przełamie impas? Gol! Wychodzą na prowadzenie!
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
No to mamy jeden do zera. Piotr Zieliński. Zalewski. Robert Lewandowski. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. No, dobra to była obrona. To może być groźne. Będzie kontra? Udane wejście, akcja przerwana. Mikautadze. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego?
I tracą teraz piłkę. Zalewski. Czakwetadze. Czakwetadze! Gol, proszę Państwa, gol! Wyrównująca bramka zmienia nam sytuację w tym spotkaniu.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Przemysław Frankowski. Szymański. Robert Lewandowski. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Ten kontratak zaczął się nieźle, ale nic z tego nie wyszło. Zieliński przyjmuje piłkę. Kvaratskhelia. Teraz będzie niebezpiecznie! I zrobił to! On to zrobił! Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz to nie w uściskach kolegów z drużyny.
Die Nummer zweiundzwanzig, Georges Mikautadze.
Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Gio. Lewandowski teraz ma wsparcie. Może teraz wyrównać? No, wydawało się, że nie ma tu już żadnych szans. Ale udało się w ostatniej chwili sięgnąć tę piłkę. Ależ to ładnie zneutralizował. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala.
Mamy uderzenie. O, naprawdę, dobra obrona. I jeszcze jeden, jeszcze raz. Znowu broni. Buksa. Mogą wyrównać stan meczu. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Sędzia przerywa grę. To chyba dobra decyzja, choć odłożona w czasie. Przywilej korzyści nic im nie dał, będzie więc wolny. Dwali. Kvaratskhelia. Wjeżdża jak w masło. Niesamowita okazja! Pewne wejście we własnej szesnastce. Rzut rożny. Druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku. Niedobre to dośrodkowanie z rożnego. Ekipa przeciwna sobie radzi. Polacy oskrzydlają rywali. Bednarek w pole karne. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Słyszymy gwizd. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Dośrodkowanie mogło być lepsze. Bez trudu połapali się przeciwnicy. Piotr Zieliński. Niedobra teraz decyzja Piotra Zielińskiego. I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki. Ma stuprocentową szansę! I udana interwencja. Głęboko w pole karne zagrywa. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Szymański. Piotr Zieliński. Z piłką Robert Lewandowski. Piłka znowu w ich posiadaniu.
Gio. Czakwetadze. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. O, i to był książkowy odbiór piłki. Zieliński. Robert Lewandowski. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić. Jeszcze mogą szukać dobitki. Świetnie w obronie. Nie było tutaj miejsca na błąd.
Wydawało się, że nic ich nie uchroni przed stratą bramki i prowadzenia, ale golkiper zrobił w tej sytuacji więcej niż musiał. Wspaniale wyciągnął ten strzał.
Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Chwila przerwy w grze. Zaraz wznowi bramkarz. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Polacy coraz bliżej bramki przeciwników. Uwaga, okazja na remis! Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. Będzie zmiana.
Wechsel bei Polen.
Zobaczymy, jak to wpłynie na grę.
Die Nummer sechzehn, Wechsel. Neu dabei die Nummer sieben, Schielewski. Haben Sie eine Musikkarte oder andere Ideen? Wir
Łatwa strata, szkoda.
Infos gibt es natürlich immer auf der Internetseite.
Cały stadion chce strzału, ależ teraz będzie okazja! Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Kwekwe. Czakwetadze.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Kwaracchelia! Tak, tak, piłka w bramce! Odskakują rywalom, mają już dwa gole przewagi. Cierpliwie Polska buduje akcję. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. Zaatakował i odebrał piłkę. Zieliński. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Podanie do Zielińskiego. Dobra teraz interwencja. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Ależ pewnie teraz wyczuł moment idealnie. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze, gdyby było celne. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Szymański. Czy będzie z tego bramka? Obrońca zatrzymuje akcję rywala świetnym wejściem. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Mikautadze. Wychodzi na pozycję. Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze. Dalej jest groźnie. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. I obrona teraz ograna. Słaba centra, bramkarz bez trudu chwyta. Przemysław Frankowski. Wypieszczone teraz to podanie, uwaga! Udane teraz zagranie do środka. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Spójrzmy na powtórkę. Strzał, rykoszet i gol. Zadecydował łut szczęścia albo pech. Zależy, z której strony na to popatrzeć.
A więc mamy trzy do dwóch.
Die Nummer neun, Robert Lewandowski.
Czakwetadze. Kakabadze.
Wechsel bei Polen.
Mikautadze.
Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer zehn.
Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji.
Neu
Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Reprezentacja Polski w natarciu. Muszą to wykorzystać, jeśli chcą wywalczyć tu remis, bo czasu jest niewiele. Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Niebywałe. Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom.
Przemysław Frankowski.
Kwekwe. Kakabadze. Mikautadze. Atak w końcówce. Ciekawe, jak to rozegrają. To może być ta jedna zwycięska akcja. Piłka wybita spod nóg rywala. Dobrze teraz, będzie okazja. Szymański. Tak się powinno stopować ataki rywala. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Dobrze teraz odnalazł wolną przestrzeń Mikautadze. Szansa, czy przełamie impas? Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Łatwo łapie tę centrę. Źle bity róg. To jedna z ostatnich okazji, żeby strzelić zwycięską bramkę. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Kwaracchelia. Teraz, czy dobrze to wykończy? Tak jest. Koniec. Drużyna gospodarzy nie zdołała w pełni wykorzystać.